W poprzednich częściach tego kursu pokazywałem, oprócz podstawowych funkcji, pokazywałem rzeczy związane z formatowaniem czcionki, zastosowaniem malarza formatów, takie podstawowe elementy, które zawsze są w kursach podstawowych, tak? Oprócz formatowania czcionki pokazałem też, szczególnie w ostatnim filmie, formatowanie danych liczbowych, czyli między innymi jak wyświetlić dane z dwoma miejscami po przecinku, jak zastosować walutę, walutę złotówki, walutę dolary amerykańskie, a także euro, to co zrobiliśmy też właśnie w poprzednim filmie. Natomiast w tym filmie chciałbym wprowadzić, że prócz formatowania czcionki, danych liczbowych i daty, mamy też możliwość zastosowania formatowania tak zwanego formatowania warunkowego. Wyobraźmy sobie na przykład sytuację, a chociażby do funkcji jeżeli, tak? Jeżeli, że chcielibyśmy, że ok, ma się pojawić dobra sprzedaż albo średnia sprzedaż, to napisaliśmy za pomocą formuły z użyciem funkcji jeżeli. Natomiast chcielibyśmy dodatkowo jeszcze, żeby tu się by pojawiła na przykład kolor czerwony, jeżeli w tej komórce, zielony, jeżeli w tej komórce będzie dobra sprzedaż, a na przykład pomarańczowy, jeżeli w tej komórce będzie słowo średnia sprzedaż. To zrobimy na końcu tego filmu, zastosujemy tak zwane formatowanie warunkowe, natomiast chciałbym do takiego formatowania warunkowego teraz wprowadzić. To, co z reguły na samym początku pokazujemy, niech to będzie na przykład kwota netto, to zwróćmy uwagę, po zaznaczeniu kwoty netto danych liczbowych, ja teraz przejdę do zakładki narzędzia główne, formatowanie warunkowe i na razie to, co proponuję na starcie, pobawić się tak zwanymi paskami danych, ewentualnie skalami kolorów. Generalnie paski danych i skale kolorów, no ewentualnie zestawy ikon, ale one niekoniecznie mogą coś od razu mówić, dają możliwość podejrzenia, jak działa formatowanie warunkowe. Tak? Zwróćmy uwagę, skalę kolorów wypełnione pełne na przykład może być, niech to będzie żółte. I teraz co się stało? Stało się coś takiego, że jest wartość minimalna 100 zł i wartość maksymalna 3,5 tysiąca złotych. Excel traktuje to jako zakres wartości i w zależności od tego zakresu wartości stara się narysować pasek danych.
Natomiast uwaga, bardzo ważna rzecz. Na starcie, jak zaczynamy po raz pierwszy bawić się formatowaniem warunkowym, to nie próbujmy robić czegoś takiego samego za pomocą tak zwanych reguł i próbować znaleźć, bo się pogubimy. Teraz to, co nałożyliśmy w tym momencie, nałożyliśmy bardzo prostą rzecz o nazwie reguła formatowania warunkowego. Jak już nałożyliśmy taką regułę, to można ją usunąć, to jest ważne, a nie nakładać następną. W jaki sposób można usunąć taką regułę formatowania warunkowego? Otóż tu oprócz rzeczy związanych z formatowaniem, zestawami ikon, zawsze jest takie polecenie, które nazywa się wyczyść reguły. I mówię wyczyść reguły. W tym momencie niech będzie z zaznaczonych komórek. Tak? Reguła formatowania warunkowego, tak jak funkcja jeżeli, nadaje sposób już nie liczenia, tylko sposób kolorowania danych. Jeszcze raz pokazuję, jak użyć takiej paski danych. Zaznaczam zakres komórek, to już mam zaznaczony z poprzedniej części. Formatowanie warunkowe i tu mamy na przykład, no niech będzie tym razem skalę kolorów, tak? Skalę kolorów, o proszę bardzo, czerwona, pomarańczowa i zielona, tak? Znowuż zakres, rozpiętość danych liczbowych, 100 najmniejsza i zielona największa, tak? I w tym momencie można w zależności od zmieniających się danych pokolorować sobie komórki. Jak usunąć regułę formatowania warunkowego z zaznaczonych komórek? Formatowanie warunkowe, wyczyść reguły z zaznaczonych komórek, koniec, kropka. Natomiast oprócz pasków danych, to polecam się pobawić zawsze, przynajmniej przez 2, 3, 4 minuty na szkoleniu. Oprócz pasków danych mamy jeszcze reguły wyróżniania komórek. Jako przykład sobie użyjemy coś takiego. Formatowanie warunkowe, reguły wyróżniania komórek i mamy na przykład większe niż, spróbujmy sobie zrobić. I uwaga, ten kreator reguł wyróżniania komórek proponuje pewne elementy, tak? Ja zaraz nauczę w następnym ćwiczeniu, w tym filmie, nauczę, jak samemu zdefiniować odpowiednią wartość, tak? Formatuj komórki, których wartość jest większa niż i niech to będzie, w naszym przypadku niech to będzie na przykład 1500 zł, zmodyfikujemy. Dobra, 1500 zł. 1500. O, widać, że już jest podgląd w tym momencie. Jest większe niż i przy użyciu jaskrawo czerwone wypełnienie, czerwony tekst, czyli mamy już zdefiniowane formaty formatowania warunkowego. Natomiast mamy też tutaj o format niestandardowy. To jest o tyle fajne, że można wybrać sobie własny format, tak? Czyli niech to będzie styl czcionki pogrubiony, to może nam się przyda.
Bez przekreślenia tutaj, no, jeżeli by się nawet pojawiło. Obramowanie nie, natomiast wypełnienie komórki rzeczywiście może być ok. Niech to będzie komórka wypełniona formatem na przykład takim żółtym. Tak? Klikam OK, klikam OK i jeszcze raz OK. I teraz zobaczcie, mamy format warunkowy, który będzie się zmieniał w zależności od pewnych elementów, typu na przykład mamy tutaj sprzedanych 85 produktów po 20 zł i zwróćcie uwagę, jak zmieni się formatowanie warunkowe, jak sprzedałem jeden tylko produkt. Wracam z powrotem do na przykład 96 sprzedanych produktów. Jeżeli spełnia warunek, no to niech rzeczywiście się pokoloruje. Natomiast jak utworzyć własnoręczny taki format, mając większy wpływ na to, co jest zrobione i jak zrozumieć, jak działa formatowanie warunkowe. Ja teraz zaznaczę zakres komórek, pozbędę się całkowicie tej reguły. Nie zaczynam od tworzenia nowej, bo to nie zadziała. Tak? Czyli zaznaczam zakres komórek, formatowanie warunkowe, wyczyść reguły z zaznaczonych komórek. Teraz mam czysto, nie mam żadnej reguły. I teraz na bazie tego zakresu komórek utworzę nową regułę zaznaczania komórek, formatowania komórek. Formatowanie warunkowe i najlepiej się nauczyć właśnie na nowej regule, nowa reguła. Sposobów zaznaczania jest dużo, to jest zupełnie inny temat na temat formatowania warunkowego. Natomiast najlepiej dla mnie powiedzieć, formatuj tylko komórki zawierające i chciałem, żeby to była wartość większa niż, tak? Czyli wartość komórki jest większa niż, mogę wybrać większa lub równa. Dla rozróżnienia wybiorę teraz większa lub równa i tu podam wartość 1500. 1500. Każdy klika OK, jak tylko po raz pierwszy bawi się formatowaniem warunkowym, ale uwaga, musimy sformatować komórki znowuż, tak? Czyli wypełnienie żółte, obramowania nie chcę, czcionka, tu już byliśmy, czcionka ma być kolorem nieautomatycznym, tylko ma być czcionka kolorem czerwonym, pogrubione i klikam OK. Po kliknięciu jeszcze raz OK, mamy dopiero formatowanie warunkowe zrobione. Oczywiście formatowanie warunkowe może być też zakresem danych, tak, można dodać jeszcze jakąś regułę formatowania komórkowego i tak, formatowania warunkowego i tak dalej, i tak dalej.
Jeszcze raz pokazuję to samo, ale już teraz zrobię to na kwocie, na nieco innych danych. Teraz powiem suma sprzedanych, suma kwoty netto. Zaznaczam komórkę, inny zakres danych, formatowanie warunkowe, nowa reguła, formatuj tylko komórki zawierające i wartość komórki jest większa, większa lub równa. Niech to będzie większa lub równa, no około, tu mamy 13 tysięcy, tak? 13 tysięcy, niech będzie większa lub równa 13 tysięcy. Formatuj, formatuj i wiadomo, że muszę w odpowiedni sposób poformatować, czyli wypełnienie żółte, czcionka koloru czerwonego i pogrubiona, tak jak było w poprzednim części tego filmu i dopiero wtedy mamy o coś takiego, tak? I teraz uwaga. Można formatować warunkowo w zależności od liczby. Można też formatować względem różnych innych elementów, dawać porównania. Natomiast oprócz formatowania warunkowego według liczby, można też wybierać według tekstu. I ja teraz to, co powiedziałem na końcu tego filmu, chcę zrobić tutaj formatowanie według tekstu. Dobra sprzedaż na zielono, dobra sprzedaż na zielono, a sprzedaż średnia, średnia sprzedaż na czerwono albo na żółto. Więc teraz w jaki sposób to wykonać? Formatowanie warunkowe, nowa reguła, formatuj tylko komórki zawierające, wartość komórki jest równa i tu podam pierwszą rzecz, czyli dobra sprzedaż, dobra sprzedaż, dobra sprzedaż i dobra sprzedaż ma być sformatowana pogrubioną czcionką i wypełnienie ma być koloru takiego zielonego. Zielony, więc czcionka by wypadało, żeby miała kolor taki, o, taki mniej więcej pomarańczowy. Zobaczymy, klikam OK, klikam OK, jeszcze raz klikam OK i uwaga, pojawiło się tutaj dobra sprzedaż. Zaraz zmodyfikuję moje formatowanie warunkowe, bo to jest mało czytelne, dlatego takie wybrałem. Jak w takim razie teraz wyedytować takie formatowanie warunkowe? Wiadomo, można teraz cofnąć operację, ale czasami nie mam możliwości, więc klikam, dobra, klikam komórkę, w której mam informację, formatowanie warunkowe, zarządzaj regułami I tu mam możliwość modyfikacji poprzez kliknięcie edytuj regułę. Edytuj regułę, mam jak widać równa się dobra sprzedaż, czyli wartość tekstowa, formatuj i wypadałoby zmodyfikować kolor czcionki, tak? Niech czcionka będzie standardowo pogrubiona. Wypełnienie dałbym takie może bardziej jasno-zielone. Klikam OK, jeszcze raz OK, jeszcze raz OK. O, i dopiero teraz widać lepiej. Co zrobić, żeby pojawiło się na czerwono albo na żółto, tak, na pomarańczowo, jeżeli będzie napis, podejrzyjmy, jak wygląda w mojej formule. Niech to będzie średnia sprzedaż. Do schowka przez Ctrl C wrzucę, tak? Dodam i żeby pojawiła się generalnie pojawił się inny kolor dla innego warunku, muszę go dodać. Klikam formatowanie warunkowe, albo nowa reguła, albo zarządzaj regułami. I tu mamy tak samo nowa reguła dla zaznaczenia. Nowa reguła, formatuj tylko komórki zawierające wartość komórki jest równe. Wklejam i sformatuję to. Chciałem mieć wypełnienie takie o pomarańczowe, żółte bardziej, o takie może będzie, tak, obramowanie, nie czcionka pogrubiona, ale kolor niech będzie czarny, tak, w tym przypadku. I zobaczymy, jak to rzeczywiście może wyglądać. Klikam OK i OK. Jak teraz to działa? W momencie, kiedy zmieni się suma, czyli no wiadomo, że trzeba tu zmodyfikować na przykład liczbę produktów, zwróćmy uwagę, warunek się zmienił, zmieniła się suma i kwoty netto się pozmieniały, czyli w kwotach netto zostały zmodyfikowane formatowania warunkowe. Tu oczywiście formatowanie warunkowe mówi, że już teraz bez kolorystyki, bo daliśmy inny warunek, a tu mamy średnią sprzedaż pokazywaną w odpowiedni kolor. Ctrl Z, żeby wycofać i tu mamy tytułem wstępu do tak zwanego formatowania warunkowego.